Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Paweł Wąsek po pierwszych próbach na Wielkiej Krokwi podczas tego pucharowego weekendu. Jakie one były? Czy jesteś zadowolony?
Myślę, że tak. No, pierwszy jedynie był trochę spóźniony, a ten kwalifikacyjny e, tylko telemat tam e, trochę e, kulał. A tak poza tym technicznie myślę, że bardzo fajny poziom i cieszę się, że, że właśnie takim, takim pułapem zacząłem skakanie w Zakopanem.
Czym jest dla Ciebie Puchar Świata w Zakopanem? Zinterpretuj to pytanie, jak Tobie się tylko podoba.
Zawodami.
Zawodami, takimi samymi jak wszystkie, czy zupełnie innymi?
<laughs> Nie no, no wiadomo, Zakopane to e, wielkie święto w świecie skoków. E, każdy, każdy się cieszy na te zawody, nie tylko my Polacy, ale również e, z tego co słyszałem, zagraniczni skoczkowie bardzo lubią tu przyjeżdżać. Bowiem e, no, panuje tu fantastyczna atmosfera, zawsze jest mnóstwo kibiców, którzy całymi sercami e, dopingują nam, nie tylko Polakom, ale właśnie też innym, żeby, żeby każdy się tu poczuł e, fantastycznie, próbując jak najlepiej skakać, więc no, takie jedne z fajniejszych zawodów.
W sobotę konkurs drużynowy. Czy dla reprezentacji Polski inaczej skacze się na Wielkiej Krokwi niż w Lahti, w Klingenthal, gdziekolwiek?
No, każda skocznia jest inna.
Tak, ale czy ty czujesz taką dodatkową motywację, takie uniesienie tym, co dzieje się wokół, bo tu jednak tysiące Polaków, rodaków zmierzają dla was pod ten obiekt?
No tak, ale to też w Wiśle czy w Szczyrku było odczuwalne. Tam również masa, masa kibiców przychodziła na te skocznie i, i to nadaje takiego dodatkowego kopa. Widać to po całej drużynie już właśnie gdzieś na, na treningach, na sali czy na, na siłowni, że, że każdy jest bardziej nabuzowany, ma taki więcej energii i miejmy nadzieję, że to nas poniesie w ten weekend.